Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o metodach płatności, jakie możecie wykorzystać w swoim sklepie. Na Shopify mamy do wyboru kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt sposobów i metod różnych do pobierania płatności w swoim sklepie. I to, co wybierzecie, zależy już tylko od Was, od Waszych preferencji, od tego, jakie są koszty z tym związane i od tego, w jakim kraju mieszkacie, bo nie wszystkie metody płatności są dostępne w każdym kraju. Zostańcie ze mną, zobaczycie, jakie ja mam płatności i dlaczego je wybrałem. Opowiem i pokażę Wam to wszystko. Oprócz tego chciałbym Was zaprosić na swoją grupę facebookową, gdzie wiedza codzienna o dropshippingu, gdzie razem wspólnie będziemy rozwiązywać i rozwiązujemy problemy związane z dropshippingiem, pomagamy rozwiązać swoje problemy i też pomagamy rozwiązać problemy innych. Dlatego zapraszam Was serdecznie, link oczywiście znajdziecie w opisie. Ja jestem Luca Dylu i zapraszam Was na serię Wiedza Codzienna, która jest nam niezbędna o dropshippingu i e-commerce ogólnie. Zapraszam. Płatności. Brama do naszego bogactwa. Dlatego ważne jest, abyśmy wybrali taką formę płatności, aby była dla nas jak najbardziej korzystna, aby opłaty nie były za duże, aby transfery nie trwały za długo. Jest wiele rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę i dzisiaj porozmawiamy właśnie na ten temat. Ale zanim do tego przejdziemy, to bardzo bym Was prosił, bardzo naprawdę, abyście dali łapkę w górę, zasubskrybowali, kliknęli w dzwoneczek, żeby YouTube wiedział, że ma promować mój kanał. Będę bardzo wdzięczny za to i w zamian odwdzięczę się wiedzą, którą przekażę Wam w następnych filmikach. Oprócz tego pamiętajcie, tak jak już mówiłem wcześniej, o zapisaniu się na grupę na Facebooku Wiedza Codzienna o dropshippingu, gdzie razem będziemy rozwiązywać wszystkie problemy, jakie są związane z dropshippingiem i e-commerce. Ja z mojej strony będę publikował filmy z wiedzą na YouTubie, a część będzie dostępna tylko dla grupowiczów. Co będzie? Grupa jest tylko po to, aby była grupą wsparcia, że jeżeli ktoś ma problem, to będzie wiedział, gdzie się udać, żeby uzyskać jakąś odpowiedź. A teraz już zaczynamy. Jak widzicie, jesteśmy na głównym panelu w Shopify. Klikamy w Settings. Settings znajduje się tutaj na dole w rogu, w lewym dolnym rogu i później klikamy sobie Payments. Jak widzicie, ja mam tutaj ustawione już niektóre formy płatności i zaraz do nich wrócimy. Na początku Wam pokażę, że możemy sobie wybrać, jakie chcemy formy płatności. Jest naprawdę dużo tego. Klikniemy tutaj, to mamy do wyboru naprawdę kilkadziesiąt różnych form płatności. Oczywiście nie wszystkie są dostępne w danym kraju. W moim akurat nie są, zależy gdzie mieszkacie, to może być trochę inaczej. I tutaj możemy sobie wybrać, z czego chcemy korzystać. Także jak widzicie, od Was już zależy, co sobie wybierzecie. Shopify ma wiele metod, które możemy sobie wybrać. Ja wybrałem Shopify Payments, tak zwany Stripe, i on obsługuje wszystkie najważniejsze płatności, czyli debit karty, kredyt karty, Apple Pay, GPay. Jak widzicie, opłat za transakcję nie ma. Jeżeli tylko ktoś płaci kartą kredytową, no to musimy zapłacić 2,2% od wartości plus 20, to jest P akurat. U Was może być to w złotówkach lub w dolarach, zależy jak sobie ustawicie konto. Podajecie też numer konta, który chcecie gdzie chcecie, aby pieniądze były przesyłane z tych płatności. Plusem tego jest to, że wszystkie opłaty, które macie związane z Shopify, za aplikację, będą pobierane od razu z tych pieniędzy, które tutaj się uzbierają. One są dostępne od razu. Możecie sobie ustawić, że pieniądze będą przesyłane na wasze konto, mogą być codziennie, mogą być raz w tygodniu, raz w miesiącu, jak się coś uzbiera. Także ułatwia nam to trochę sprawę, bo nie musimy też myśleć o tym, co mamy do zapłacenia, tylko automatycznie będzie to pobrane z Shopify, a na końcu dostaniemy tylko wydruk, co płaciliśmy i co było nam płacone. I jeśli chodzi o Shopify Payment Stripe, mamy do wyboru właśnie, możemy sobie zaznaczyć, co ma być akceptowane, a co nie. Możecie też dodać różne waluty do waszego sklepu, w których lokalni klienci będą mogli płacić w waszym sklepie. Możecie też zrobić tak, że będą ceny zaokrąglane po przewalutowaniu. No ja akurat tego nie mam. Tu podajecie swój bank. Możecie sobie ustalić, kiedy ma być płacony, ma być wypłata na wasze konto, czy raz w tygodniu, czy każdego dnia biznesowego, czy raz w miesiącu. I to wszystko. Jest to bardzo proste, przejrzyste i działa. Mam do tego też PayPal. PayPal jest bardzo popularny na całym świecie płatnością. Ludzie czują się pewniej, jak to płacą, dlatego też z tego korzystam. Też oczywiście są opłaty. Z PayPalem jest ten problem, że PayPal przewalutowuje płatności, czyli z dolarów tam na funty, na złotówki, na euro. No i to są trochę zaniżone te kursy. Dlatego ja korzystam jeszcze z Revoluta Business i jeżeli pieniądze wpływają w dolarach, no to przesyłam dolary na Revoluta. W Revolucie przemieniam i dopiero idą na moje konto firmowe. Zaoszczędzam na tym około, jeżeli chodzi o dolary, około 5 centów na każdym dolarze. Do tego jeszcze trzeba pamiętać, że PayPal po jakimś czasie na pewno będzie blokował Wam, jeżeli macie świeże konto i lub świeży produkt, świeży sklep, będzie Wam blokował pieniądze na jakiś czas. A jeżeli będą płatności przez Shopify, to te płatności nie będą blokowane, będą od razu dostępne dla Was. To też Wam ułatwi płacenie za towar, bo pieniądze nie będą wszystkie zblokowane. Na PayPalu może być tak, że będą zblokowane przez tydzień, 2, 3, 4 czy nawet 5 tygodni. Także lepiej jest mieć kilka sposobów płatności, wtedy macie możliwość pobierania pieniędzy z różnych kont. Dlatego ja mam już przygotowany tutaj Amazon Pay. W tym momencie nie jest aktywny jeszcze, ale będzie niedługo. Czy trzeba to mieć? Nie, nie trzeba, ale jeżeli ktoś sprzedaje na Amazonie lub ma konto seller account na Amazonie, które jest płatne, także chyba 20 czy 25 euro albo dolarów, teraz już nie pamiętam. No, jeżeli korzystacie z Amazona i sprzedajecie na Amazonie, to na pewno możecie tutaj dodać. Amazon Pay na pewno doda trochę wiarygodności, większej wiarygodności do waszego sklepu.
No i będzie to na pewno bardziej atrakcyjne dla klientów. Także możecie sobie wybrać i wybierając te opcje, nie podpisujecie jakichś wielkich umów z PayPalem czy Shopify, po prostu podajecie swoje dane firmowe i możecie działać. Wszystko to robi się przez internet, nie trzeba nic wysyłać, tam chyba tylko trzeba wysłać w PayPalu, chyba trzeba uwiarygodnić to, że to jest to firma, tam trzeba naprawdę trochę danych podać firmowych, trzeba zweryfikować konto bankowe, no ale to wszystko można zrobić, zanim się uruchomi sklep i będzie wszystko później działać. Jak widzicie, nie jest to skomplikowane, dlatego ja bym polecał ze swojej strony te trzy rodzaje płatności lub tylko dwa, już od Was zależy. I to tyle. To jest bardzo proste, nie jest nic skomplikowanego, możecie działać. Z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie, aby dać łapkę w górę, zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek. Oczywiście napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. To pomoże rozwijać się temu kanałowi. No i nie zapomnijcie zapisać się do grupy na Facebooku, gdzie gorąco zachęcam do tego, aby każdy, kto interesuje się lub sprzedaje jako dropshipper, zapisał się tam i razem będziemy rozwiązywać wszystkie problemy. Ja jestem Luca Dylu i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!